Good evening, ladies, gentlemen, excellencies. Very nice to see you again. And what I would like to say, this is a particular film tonight. It's made by a legendary Polish film director, Janusz Majewski, who will be with you after the screening for the Q&A session. This film is set in the late 50s in a small town of Ciechocinek, who was quite a fashionable resort in these times. And it's the times when the jazz music was officially introduced to Poland. So that's the major theme of the film. I hope you will enjoy it, as the second title is On the Sunny Side of the Street.
Masz pan słodziaki? Witamy w ojczyźnie. Złodziej jeden.
Niech się braciszek przyzna, co mu odpieprzyło, że tu przyjechał.
Przyjechałem grać swing.
Chciałbym zagrać.
No oczywiście, że zagramy.
Film jest oparty na książce, na powieści pod tym samym tytułem. Autor opowiada mi historię, <clears throat> opowiedział mi historię, że prawdziwą inspiracją była dla niego historia właśnie jakiegoś człowieka, który wrócił z Anglii po wojnie, ale nie był muzykiem, tylko był tancerzem, takim tancerzem towarzyskim. I wylądował w Krynicy, w innym kurorcie i tam obtańcowywał wszystkie młode panie, chociaż był już człowiekiem po 50. No i właśnie w takim tańcu niestety odszedł. I to zainspirowało autora, który to przetworzył tak, jak Państwo zobaczyli. A moje związki z muzyką, z jazzem, z tym swingiem datują się od lat tuż powojennych, kiedy na ekranach polskich kin zobaczyłem amerykańskie filmy. Był taki film Serenada w Dolinie Słońca. No i ta miłość do jazzu przetrwała we mnie aż do tego czasu. Także jak natknąłem się na tą książkę i zobaczyłem, że ona umożliwi mi prezentację tej mojej ukochanej muzyki, no to się do tego zabrałem. W książce nie ma tego, ale ja to włożyłem do filmu, ponieważ to było moje prawdziwe wielkie przeżycie. W roku 1977, więc 20 lat po wydarzeniach opowiedzianych w filmie, znalazłem się po raz pierwszy w życiu w Nowym Jorku. I pierwszego wieczoru, właściwie już nocy, Wybrałem się na spacer Manhattanem. Idąc jakąś boczną ulicą, usłyszałem dobrze grany jazz. I wszedłem do piwnicy takiej, gdzie był klub i bar i zobaczyłem pięciu czarnych, którzy mieli w sumie chyba 400 lat. I siadłem tam, siedziałem jak zaczarowany i poczułem, że wróciłem do domu. Ja zrozumiałem, że moją ojczyzną wtedy jest właśnie muzyka, ta muzyka, ten jazz.
K, U, P, P. I mówimy w obcych językach.
Dada, хорошо.
Bardzo drobiazgowo, szczegółowo jest pokazana ta polska rzeczywistość końca lat 50. Jak to było ważne i jak dalece pan to dokumentował?
Więc chciałem stworzyć jak gdyby subiektywny obraz tamtych czasów, który nie jest tak szary, jak przywykliśmy go opisywać, bo to jest świat, który chcieliby mieć dookoła siebie bohaterowie mojego filmu. I on nie mógł być tak szary i ponury jak rzeczywistość. To jest świat, który oni tworzą swoją muzyką, swoją pasją.
Sunny side of the